No to co, omówimy sobie trzeci odcinek Miss Marvel. No na wstępie oczywiście przepraszam za tak spóźnioną recenzję, bo jestem chory. No w sensie, no już prawie, już, już nie jestem, ale no byłem chory od środy, więc no <laughs> nie, nie nagrałem dla was recenzji, nie miałem siły, żeby dla was nagrać recenzję. Ja już to wspominałem oczywiście przy recenzji Obi-Wana, jest już na kanale, więc, więc zachęcam do obejrzenia. No myślę, że tą recenzję też sobie obejrzycie. Trzeci odcinek Miss Marvel, krótko i na temat. Ten odcinek mi się chyba najbardziej podobał, w sensie w końcu mamy jakąś akcję. W końcu mamy jakąś akcję, ale nie no, ci wrodzy bohaterowie troszeczkę tacy, no nie wiem, dziwni są, tak ogólnie. No ale wszystko sobie scena po scenie omówimy, także zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. No bo za tydzień oczywiście odcinek czwarty, później piąty i później finał i zbliżamy się już do Thor Love and Thunder, więc, więc dobrze. Myślę, że polecimy sobie z omówieniem tego, tego odcinka. No dobrze. Odcinek nam się zaczyna retrospekcją w Indiach z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, drugiej wojny światowej, e, gdzie mamy, no moi drodzy, tą, tą babkę, którą Kamala spotkała w poprzednim odcinku, pod koniec, z, z którą okazała się matką tego Kamrana, tego chłopaka, w której Kamala się, się podkochuje. No i, no nie wiem, ja myślałem, że ten Kamran ogólnie, to on będzie też zły, że on będzie z tą matką, w sensie, że, że on coś knuje, że on coś knuje, bo ogólnie ten cały incydent tej matki to, to nie no, ale dobra, od początku. E, to oni tutaj tak, e, widzą, że, że jest jakaś rękawica. E, mamy tą, tą, moi drodzy, tą babcię, tą, znaczy tą prababcię, Aiszę, e, Kamali, która jak widzimy wzięła sobie tą bransoletę i też, no nie wiem, widziałem teorię, że to jest do rasy Kree. E, ta bransoleta może należeć, bo taka niebieska dłoń została przy tym znaleziona. No, trochę Indiana Jones, nie? Style Moon Knight troszeczkę mi się przypomniał. No, to był taki, no troszeczkę jakby jeszcze to był Egipt, no, taki Moon Knight totalnie, nie? Także, także no. Mm, także taki klimacior. No i wiemy, że ta bransoleta potrafi tak jakby odblokowywać w kimś te swoje moce, ona nie dodaje tych mocy, ona odblokowuje w kimś te moce. No ta bransoleta jest taka dziwna, wiemy o co chodzi, nie? Eee, jakby, no nie wiem, ten serial ogólnie przez te pierwsze trzy odcinki, nie wiem, wydaje mi się taki jakiś, no, No nie wiem, nudy są. Straszne nudy przez te trzy pierwsze odcinki. Chociaż pierwszy mi się nawet podobał, bo pokazanie tego, tego błędu, w sensie tych problemów superbohaterskich, jakie na przykład miał e, Peter Parker, e, Tom Holland, ale no nie, tu jest inaczej to przedstawione, tam lepiej moim zdaniem było to przedstawione, bo w drugim odcinku już zmniejszyliśmy troszeczkę to tempo, nie? Ehm, a tutaj... Bo drugi odcinek mi się chyba najmniej podobał ze wszystkich, nie? Ten mi się chyba najbardziej podobał. Ale no niestety minusem jest to, że mamy tą, tą babkę, moi drodzy. Tą babkę, która jest tutaj. E, która rozmawia sobie z tą Kamalą, ją biorą do domu, tam jest ta ekipa z początku, z tej retrospekcji, w ogóle no mówią, że pomożemy ci, pomożemy ci, pomóż nam, pomóż nam, e, my ci też pomożemy, no. A później mówią, że nie, nie, nie będziemy prosić, nie będziemy już więcej prosić, zmusimy ją. <laughs> No, także, no kurczę, no chcą, żeby oddała im tą bransoletę, wiadomo, taki typowy, typowy wątek e, superbohaterski. Ten Tony Stark tutaj nasz, ten Bruno, jest naprawdę fajną postacią, w sensie ja go polubiłem. E, widać taki Ned troszeczkę, ale to jest, no nie, to nie jest Ned. E, Ned był lepszą postacią. Tutaj, no nie wiem, tak troszeczkę, ale mi się podoba ten Bruno. Mm, mi się ten Bruno podoba. On miał w ogóle dostać jakąś rolę w Spider-Manie, o, o ile się nie mylę, więc, więc no ciekawie. Ciekawie w ogóle. Także no nie wiem, co z tego wyniknie. Mm. No dobra, widzimy tutaj ten meczet. Wchodzą nam w ogóle ci federalni od tego, od ze Spidermana. E, wchodzą nam e, ci federalni tutaj do tego meczetu, w ogóle coś robią, a wy zdejmijcie buty na początku, no takie tam sceny. Dopytują się o tą Kamalę, nie? Znaczy nie wiedzą, że to jest Kamala, nie? Ale dopytują się o to, o to światło, które rzekomo nawet na TikToku robi, robi furorę, bo jak widzimy tutaj Kamala ogląda sobie coś i jej kuzynka też, no, no nie wiedziała, że to ona, nie? Ale zmarnowali troszeczkę potencjał pod koniec tego, że, że ona się dowiaduje o tych mocach, ale do tego dojdziemy. No oni się wszyscy przygotowują tutaj do ślubu, tutaj mamy jakąś relację z matką, no nie, nudy. Nudy, niestety, moi drodzy, nudy. Co wy tutaj wymyśliliście? Przez trzy ostatnie odcinki, które nam zostały, przez drugą połowę sezonu, mam nadzieję, że jakoś lepiej to zrobią, bo jakoś bardziej wlecimy w tą akcję, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Bo tutaj na razie jest to takie średnie, bo oni się przygotowują do tego ślubu. Tutaj, tutaj Kamala z kimś o czymś rozmawia. Ogólnie to światło w tym sklepie Bruna. Oj, świetnie, świetnie to, to się prezentuje ogólnie. No, design super, super design. Te kolory, te neony, widać, że Fajne ujęcia, dobre ujęcia, taki reżyserski pomysł ma, ma, ma ten serial, nie? Ym, także no, ciekawie się go ogląda właśnie pod tym względem, ale pod względem scenariuszowym tak, tak średnio, nie? Taki prosty, prosta fabuła, troszeczkę i nudna w dodatku. Mm, także no, no mamy jakąś rozmowę ojca. No nie, no nie jest to ciekawe. Nie jest to ciekawe, mamy ten ślub, który mnie to też totalnie nie interesował, ślub brata Kamali. No nie. <laughs> No przepraszam was, ale no nie. No Jezu, no kto, kto nie zasnął na tym, <laughs> na tym wątku, nie? No to, to, to halo. E, no dobra. Mm, mamy tego, tego Kamrana, mm, który no, ta matka do, do niego mówi, że nie będziemy już więcej prosić. E, zmusimy ją do tego, no ale Kamran oczywiście, no ja myślałem, że on będzie zły, że on będzie z tą matką właśnie i tam troszeczkę, jakby to powiedzieć, złamie serce yy, Kamali Khan, ale no nie. Tak się, tak się jednak nie wydało, bo tutaj mamy te tańce, fajne, fajne sceny, bo na trailerach je też widzieliśmy. Fajne sceny, jeżeli chodzi o kolory, reżyserskość tego. Troszeczkę mi się przypominało, przypomniało właśnie Kingo z Eternals, bo też w poprzednim odcinku o tym wspominają, o tym Kingo. E, o tym też zapomniałem wspomnieć, o tym Kingo wspominałem, więc fajnie, że to, że te filmy też mają jakiś sens, nie? Więc to jest naprawdę fajne i, i ciekawe w tym wszystkim. No ale przychodzi sam Kamran yy, powiedzieć o tym wszystkim Kamali. No i akurat w tym momencie wbijają, wbijają oni. No i ten Kamran mówi do niej: czekaj mamo, a, a mama mówi, ta, ta matka, e, nie wchodź mi w drogę. <laughs> No i sobie poszła. <laughs> E, no dobra. Ale widać, że oni mają jakieś właśnie supermoce, tutaj ten jakiś lasso ma, oni się tutaj w ogóle kryją, że oni kogoś mogą zamordować, tutaj ona też ma moce jakieś. No, no, no okej. Pewnie, no widać, że to są antagoniści, nie wiem co jeszcze z tymi federalnymi, dlaczego oni chcą tą Kamalę wziąć. Nadal nie wiemy takich ważnych y, rzeczy dotyczących fabuły tego serialu. Troszeczkę jak w Jurassic Park przed raptorami, nie? Tu się chowają. Troszeczkę mi się skojarzyła scena. E, no, ale też taka kliszowa. Z poszukiwaniami, że ona gdzieś tam hmm, się chowa dalej. No wiecie, o co mi chodzi, nie? No dobra. Tutaj mamy wielką potyczkę, sam Kamran nawet wbija, mamy wielki rozpierdol. Ogólnie. Nawet Bruno dostaje krzesłem, no się śmiałem z tej sceny, nie? Kiedy ten Bruno dostał tym krzesłem. I przychodzi ten Kamran, Kamran też dostaje w pierdziel, więc no, ten Kamran też widać, że ma jakieś supermoce, nie?
Nie wiem, no, ciekawa sprawa. No i, no i oni zoba- patrzą na jakiś pociąg, że jest jakiś pociąg, właśnie ten, ten pociąg, którym ta Aisha, ta matka tej prababci, matka tej prababci, matka tej babci, mm, Kamali, czyli prababcia, no. Yy, no, zobaczy, tym pociągiem uciekła, nie? Tym pociągiem uciekła, więc naprawdę, no, to jest też, też mega ciekawe. Także no. Yy, no, no dobrze. Yy, ale co się też dowiadujemy z końcówki odcinka. Babcia do niej dzwoni. No i też widziała ten pociąg. Jak, jak w ogóle, co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale dobra. To tyle. Widzimy się w następnych materiałach, moi drodzy. Nie no. Na razie taki serial sześć na dziesięć, myślę pięć na dziesięć. Nie robi na mnie szału, niestety. Także no, do usłyszenia. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Widzimy się w następnych trzech odcinkach. Myślę, że będzie lepiej. No ale no, do usłyszenia i na razie.